Dzień dobry moi widzowie, wersja tym razem toskańska. Idę zwiedzać chałupę, ale to nie jest ta chałupa. Do tamtej chałupy mam jakieś trzy kilometry. Jest godzina dziewiętnasta, chyba trzydzieści. Jakieś trzydzieści stopni. Gorącz jak cholera. Co więcej, jest fajnie. Nie powiem, że nie, bo jest. Dookoła widziałem dużo, dużo opuszczonych chałup. Ale tu jechałem samochodem z autobany, więc nie mogłem w ogóle się zatrzymać. No, teoretycznie mogłem, ale to technicznie nie byłoby wykonalne. Logistycznie, o, w ten sposób. To jest wyjazd rodzinny, no ale oczywiście jak już jestem, to warto by sobie coś ponagrywać, tak? <clears throat> A to wygląda jak też opuszczona chałupa, ale nie jest. No, trzeba się czasami zastanowić, bo co niektóre chałupy wyglądają na opuszczone, a tak naprawdę nie są. Ale jak już idziemy, to możecie sobie zobaczyć, o, toskańskie klimaty. Jest pięknie. Dobra, tyle ze wstępu i widzimy się na miejscu. A tu jeszcze popatrzcie sobie, jaki fajny zarośnięty domek. Brama jest otwarta, ja dzisiaj tędy przejeżdżałem samochodem. Eee, tyle. Tutaj jakieś chyba oliwki rosną. Tutaj stodoła. Teoretycznie mógłbym do niej zajrzeć, ale no też nie jest opuszczona. Dobra, no. Nie będę podejrzewał każdego brzydko wyglądającego domu, że jest opuszczony, nie? Tam idzie z przodu <clears throat> ekipa. Ale musiałem ich wypuścić przodem, bo, bo nie mogłem przy nich nagrywać. No, przy, przy żonce to, to jeszcze, ale przy całej reszcie to nie. Dobra, dość tej gadaniny. I teraz już na serio na miejscu się widzimy.
A few moments later.
Na chwilę się zatrzymałem, e, bo jeszcze nie doszedłem. Tam są fajne skały. W ogóle to jest tak zajebiście, że normalnie chciałoby się tutaj zostać. Już drugi raz jestem. W zeszłym roku też byłem. Byliśmy. W sumie. No. Ja idę dalej.
Ok, widzieliście obiekt z góry. A teraz czas na pozwiedzanie trochę z dołu. A więc, co tutaj mamy po raz pierwszy? Prawdopodobnie tutaj była pompa wody. To są... O, nawet silnik jest. Stary. Tak, to była pompa wody, jest krąg. Tutaj widać go. Pozostałości. Generalnie tutaj ta hacienda ma numer osiemnaście. Tam z tyłu, jak widzieliście na ujęciach z drona, jest e, postawiona taka jakby hala, stodoła. Zobaczymy, co tutaj jest. O, palety. To jest zamknięte, nie? Widać po okolicznych polach. Zresztą też widzieliście, że ludzie tutaj głównie zajmowali się uprawą zboża. Tam widzę, że jest już zamknięte. Czyli będziemy się kierowali. E, pójdziemy najpierw dookoła może. A na sam koniec pójdziemy sobie tam. To była pierwsza chałupa taka mocno dostępna jak dla mnie, bo nieopodal trzy kilometry, może nawet niecałe dwa i pół. Mamy kwaterę tutaj w Toskanii, więc, więc dostałem dość szybkie info, że coś tutaj jest, a potem postanowiłem oczywiście sam to miejsce od-, odwiedzić. Tutaj było osiemnaście, tutaj jest dwadzieścia. Nawet jest nowa lampa założona. To nawet kable idą od prądu. Powiem wam, a tam jest numer dwadzieścia dwa.
Co tutaj mogło być? Opuszczone jakieś gospodarstwo. I wracając do tematu, tutaj ludzie, o, gołąb. Ludzie trudnią się tutaj głównie uprawą pól. Włoscy farmerzy. Tam są jakieś maszyny, nie będę zaglądał z uwagi na to, że to jest świeżo wybudowane dość widać. Nie jest to stary obiekt, więc nie będę zaglądał bez przesady. Ale tutaj możemy, bo to nie byłby urbex, ale tutaj ewidentnie jest. Tylko trzeba patrzeć pod nogi, żeby do jakiejś pod nogi, żeby jakieś <clears throat> studni nie wpaść. Tutaj boksy wygląda na to, że były na zwierzęta. W ogóle klimat jest niesamowity. Pójdziemy zaraz z drugiej strony. Powiem wam, drugi raz już jestem w Toskanii. W zeszłym roku też byłem, ale w zeszłym roku jeszcze nie nagrywałem urbexów, więc w ogóle nie zwracałem na takie obiekty uwagi. Tutaj najpierw pójdziemy. Tutaj nawet opuszczone w ruinie. Jak widać, obiekty są <laughs> kurde, fajne, ładne. Aha, tutaj jest już jakaś studnia. Ale widzicie, to już jest bardzo leciwy obiekt rozpadający się. Nikt tego nie remontuje. Tak samo jak i ten obiekt. Nie wiem jeszcze, gdzie jest wejście, ale ograniczymy się chyba raczej tylko do popatrzenia z daleka. No ewentualnie tam są drzwi, może wejdę, ale nie wziąłem latarki. Ale to nic. Popatrzcie sobie. A ta tabliczka, może podejdę bliżej, abyście ją zobaczyli. Ta tabliczka tutaj mówi, że pewnie nie można wchodzić i jest teren prywatny. Tam jeszcze nad drzwiami wejściowymi, nad wejściem wisi lampa. Tutaj co mogło być? <clears throat> To wygląda na jakiś piec. Popatrzcie. Tutaj znowu studnia. Patrzcie na to. Tak, kominek. Może tutaj pizzę piekli sobie. Nie wiem. Bardzo możliwe. No ten obiekt jest wysoce niebezpieczny.
Sami widzicie, ta część tutaj była odmurowywana od nowa, ale to całe tutaj wszystko się wali. Pójdziemy jeszcze dookoła, z tamtej strony. Jak latałem dronem, to widziałem tam jakąś studnię. Bo oczywiście co? Nawet jak jestem w Niemczech albo w Polsce, to nie robię rekonesansu, jak co niektórzy. Tylko idę zawsze na pałę. O, popatrzcie sobie tutaj na to z tej perspektywy. To wygląda w ogóle ten płot tutaj <laughs> jak jakieś kurde więzienie. Nieźle. Jest klimacik. Naprawdę. Tam jest ten pierwszy budynek, a tu jest ten drugi właśnie. Ale na górę tamtego pójdę na samym końcu. O, tu jest jakieś wejście, zaraz zobaczymy. Ale co to jest? To wygląda na jakiś garaż, ale najpierw muszę zajrzeć tutaj, co to jest. O cholera. Studnia. Z wodą. Ciekawe, jaka jest głębokość. Nie chciałbym tego sprawdzać. Ale czad. No i bym się wyrżnął. Dobra, nie będę tego ciął. Idziemy na żywioł. Fajnie zarośnięty obiekcik. Oj, strop tutaj jest bardzo słaby. Ząb czasu. Ale te, te cegły tutaj nie są oryginalne. Ktoś próbował to jeszcze reanimować. Bo to tutaj wszystko to ma sporo lat. Bardzo dużo. Mhm. Tutaj w ogóle ziemia popękana. Od słońca powiem wam, że są tutaj takie temperatury, że trzydzieści osiem dzisiaj było. Ale wiedziałem, do czego jadę, nie?
Góry już praktycznie nie ma. Tutaj zostawię jeszcze dół. Zerkniemy sobie tylko, co tu jest w środku. Nie mam latarki. Nie wiem w ogóle, czy cokolwiek widać. Ciemno. A tak tylko szybko zobaczymy. Stara beczka tam jest. Ciekawe, czy na jakieś winko. Aha, zapomniałem mówić, że tutaj było bardzo, bardzo było. Jest do tej pory bardzo dużo winiarni. No ja. No ja. Tak wybaczcie, tak luźno podchodzę do tematu, ale naprawdę żadnych nie mam tutaj przygotowanych formułek. Idę na żywioł. Tutaj zajrzę. Nie wiem, gdzie tam jest wejście. Dowiem się dopiero, jak zobaczę film. Ale naprawdę czaderskie miejsce. Niby taka ruina, ale kurde. Podoba mi się. I już wyprzedzam wszystkich, którzy mogą mi zarzucić, że, że tu jest doprowadzony prąd, że to jest opuszczone miejsce. No widzicie, jak to wygląda. To jest ewidentnie opuszczone. Ktoś po prostu sobie wybudował na własne potrzeby. Być może właściciel tego terenu. Nowy garaż, nowy hangar. Jak zwał, tak zwał. Na maszyny rolnicze. Dobra. To znaczy, że jest tu prąd. Wam powiem, że jestem już mokry, nie?
A tu jest jak gorąca masakra. Nie będę komentował. Widzicie sami piec. O. Zlew. Tutaj musiało się dziać. Na pewno tutaj była kuchnia. Prąd jeszcze jest. To jest najdziwniejsze. Okna już są zarośnięte. Buty jakieś tam leżą jeszcze. Jeśli tutaj nie ma żadnego zużycia, to prądu oczywiście. To ja nie wiem, dlaczego jest podłączony. Jak widać, bywają tutaj też zimy. Jest piecyk. Od dawna nieużywany. Tutaj prysznic. Boiler. I ostatnie pomieszczenie.
Okej, ludki. To by było na tyle. Schodzimy i kończymy ten urbex. Nie wiem, ile tam minut mi wyszło. To jest mniej ważne. Ważne jest to, że jest pierwszy włoski urbex zaliczony. Wiem, że tutaj fajerwerków nie było jakiś super ekstra, ale no wiecie jak jest. To jest wyjazd bardzo rekreacyjny, no ale też jak da radę, to oczywiście jakiś tam urbex będzie. Poza tym mam jeszcze w zanadrzu jeden kompleks takich budynków. Może pojutrze tam pojadę. Z tego miejsca mam nadzieję, że też się uda nagrać. To jest akurat polecajka od jednej osoby, która nie kręci filmów, ale po prostu lubi takie miejsca odwiedzać. Tak więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć. Ja chciałem powiedzieć, że jeszcze idę. <laughs> Idę i tak sobie podziwiam te ładne widoki. Różne refleksje mnie nachodzą a propos kanału. Nie wiem, kiedy będzie publikacja, ale ja tak sobie idę, to jeszcze mogę coś sobie dograć. Co nie, będę sobie dogrywał, kiedy będę chciał. O, bo to moje kanał. Kurde. No, dobra. Tam chyba za zakrętem moja hacienda jest, więc... Więc... A wiem, że po drodze jest jeszcze jeden taki fajny domek, wygląda na opuszczony. Ale on opuszczony nie jest. Już chyba na początku tego filmu wspominałem, że tutaj niejednokrotnie już jechałem samochodem i widziałem taki obdrapany, toskański właśnie dom. Wydawać by się mogło, że jest opuszczony, a się okazało, że nie jest. Ale też widziałem co najmniej jeden, który stał na takim fajnym wzgórzu. To był dość duży kompleks budynków. Ale wam powiem, że Tutaj te domy za dużo nie mają do zaoferowania. Jeśli będzie tak samo w następnym miejscu jak w tym poprzednim, co teraz wracam, to wam powiem, pokazywanie takich murów to ja nie wiem, czy jest aż tak atrakcyjne niż pokazywanie jakichś tam fabryk. No cóż, ja sobie obiektów nie wybieram, biorę jak leci. Jak tylko mam czas, to korzystam. A trzeba pogodzić rekreację z hobby. Dobra. Dość tego pitolenia. Jak coś jeszcze będę widział ciekawego, to nagram, a jeżeli nie, to do zobaczenia na następnym filmie. Wam powiem, że ten dom mógłby wyglądać na opuszczony, ale już widzę, że nie jest. Przechodziliśmy dzisiaj koło tego. Ale taki jakiś zaniedbany.